Ma knajpę w Toruniu. Dobre piwo dają.
Góra 15%, myślę, że więcej nie dostanie.
A jeżeli chodzi o ekonomię i wzrost gospodarczy, to jak najbardziej jestem na plus.
Złodziej jakiś.
Chyba jest chciwy na pieniądze, bo jeszcze ma restaurację.
Dlaczego faszysta?
No tak, a z kim oni kurwa trzymają?
Nasz polski rząd to się na chuj nadaje.
W Warszawie popierają najczęściej Rafała Trzaskowskiego, ale my zapytamy pod włos, co myślą tutaj o Konfederacji i o potencjalnym przyszłym prezydencie Sławomirze Mentzenie. Zapraszam do oglądania. Co pani sądzi o tym polityku?
Co ja sądzę, to nie jest moja opcja. To ja tego pana bym nie wybrała.
Wy młodzi faktycznie macie rację. Bardzo dobrze mówi gość, no ale to nie jest moje pokolenie.
Ma knajpę w Toruniu. Dobre piwo dają.
Chyba jest chciwy na pieniądze, bo jeszcze ma restaurację.
Pieniądze niezłe zarobił, jakieś tam biznesy kręci, dokładnie nie wiem, bo nie zagłębiałem się w ten temat, ale dobry cwaniaczek jest.
Chciwy na pieniądze.
No.
Ale też jako poseł zrzekł się swojej diety poselskiej. Powiedział, że jako jeden z niewielu właściwie jej nie pobiera. Nie pobiera tego, co pobiera 450 kilku innych posłów.
Każdy polityk kłamie, żeby z twarzą wyszedł.
No coś słyszałem, jakiś złodziej jakiś.
No wiem, że bardzo działa na mediach i dlatego podoba się młodzieży bardzo jego opinie.
No wiadomo, że tak powiem, staje się człowiekiem delikatnie, bo to było bodajże piwo z Mentzenem i delikatnie można powiedzieć, że zniszczyło to mu delikatnie reputację, tylko dlatego, że miał tam, można powiedzieć, że swoje potknięcie, ale według mnie dobry człowiek pod względem ekonomicznym, no i wiadomo, przedsiębiorca, który jednak działa w Polsce i nie przestaje.
Jest ci bliżej czy dalej do jego poglądów?
Dalej bym powiedział.
A jako polityk, jako przyszły prezydent widziałby go pana w tej roli?
Na niego nie zagłosował.
Jednak nie, Czyli piwo z Mentzenem może tak, ale jakby prezydent...
Nie. U Mentzena.
Tak, u Mentzena może tak, ale jako prezydent Polski raczej nie.
No ja...
Dlaczego?
A jakie on ma doświadczenie?
W biznesie duże na pewno, w polityce mniejsze.
No właśnie. To może niech najpierw zrobi coś, wykaże się, nie? I potem startuje na prezydenta.
Mógłby być prezydentem wszystkich Polaków?
Moim zdaniem nie.
Niekoniecznie.
Niekoniecznie. Czego mu brakuje?
Tak jak większości polityków. Zrozumienia.
Nie, na razie, na ten czas myślę, że nie ma żadnych szans.
Myślę, że tak. Myślę, że dobrze by reprezentował Polskę.
Z królem TikToka, ale bardziej bym właśnie mimo wszystko na bardziej poważnego polityka zagłosował.
Czy kandydat Konfederacji to kandydat, który mógłby być prezydentem wszystkich Polaków?
Nie. Nie.
Dlaczego? Co pani nie odpowiada w poglądach może Konfederacji, jego poglądach?
Znaczy w Konfederacji to w ogóle mi nie odpowiada, bo są po prostu nie moje poglądy.
Słyszał pan o partii Konfederacja?
No coś słyszałem.
I o nich jaką ma pan opinię?
No taką średnią.
Średnia, taka raczej w dół.
Bo?
Nie, bo mi się nie podoba, no i tyle.
Bardzo źle się kojarzy.
Z czym się kojarzy?
Właśnie ze złem.
Starsze pokolenie 60-70 wzwyż nie ma pojęcia o Konfederacji.
Nie, nie ma.
Faszystów.
Nie, faszyści?
Tak.
A dlaczego faszyści?
No tak, a z kim oni kurwa trzymają? Z faszystami kurwa.
Jeżeli chodzi o partię, no to moje założenia ekonomiczne są bardzo dobre, wiadomo, tam poglądy religiczne, to ja bym się w to totalnie nie mieszał. A jeżeli chodzi o ekonomię i wzrost gospodarczy, to jak najbardziej jestem na plus.
Bardzo nie przypadam, uważam, że są no głupi po prostu. Kompletnie jestem przeciwko.
Lubię to, że doceniają tradycje polskie.
Jakby najbardziej przekonują młodych mężczyzn i że do tej grupy najczęściej trafiają i ta grupa właśnie na nich najczęściej głosuje. Dlaczego się wyłamujesz z tego stereotypu?
Bo chcę być wykształcony, a też najwięcej głosują osoby o niskim wykształceniu.
No, oni szukają jakiejś nowej alternatywy, nie? Znudziłem się i PiS i Platforma, kurde, szukają czegoś nowego, młodszych ludzi. Przede wszystkim może coś się zmieni.
Gdyby Bosak na przykład był z opcji Konfederacji, może bardziej...
Nie, no to Mentzen lepszy.
Mentzen lepszy mimo wszystko.
Tak.
Mniej konserwatywny, czy dlaczego?
No może mniej konserwatywny, no.
Tak?
Taki bardziej otwarty.
No myślę, że bardziej mimo wszystko wyższą szansę na wygranie miał Krzysztof Bosak z Konfederacji.
A, to nie, Bosak to nie.
Też nie.
Ja jestem bardziej zwolennikiem Mentzena, ponieważ Bosak miał delikatne potknięcia, jeżeli chodzi o swoje studia i można powiedzieć, że tam swoje historie, więc, że tak powiem, jestem zwolennikiem Mentzena.
Krzysztof Bosak tam ostatnio z tym Collegium Humanum coś nie może się wytłumaczyć, że tak powiem, jak to było.
No moim zdaniem powinien po prostu godnie reprezentować nasz kraj, też wizualnie, powinien po prostu ładnie się ubierać, dobrze gadać w różnych językach, jakoś pokazywać swój poziom, a na przykład no, uważam, że Mentzen tego poziomu nie pokazuje sobą i jest bardzo kontrowersyjny, co może mieć niekorzystny wpływ na naszą na przykład pozycję w Unii Europejskiej.
Mordeczko, powiem ci tak szczerze, nie? Nasz polski rząd to się na chuj nadaje. Przepraszam, że tak mówię, ale taka jest prawda. Tylko jak świnie, do koryta się to stało.
Ja to wolę tą, co jest teraz, Platformę.
Okay, czyli...
Tylko za Platformę, żaden PiS i żadne inne.
Mordo, ja raz zagłosowałem teraz na PO i zobacz, co robią.
PiS coś zrobił, ale też coś jest niezrobione do końca. Ale PO dziękujemy. Nie zrobili to, co powinni zrobić, ludzie oszukali.
Tusk co sprzedał ostatnim czasem?
Jak chodzę tak po ulicy, to słyszę, że całą Polskę sprzedał.
To jest kurwi Niemiec. To jest Niemiec. Słuchaj, Melkerowa odeszła z Niemiec, ale dalej lody sobie kręcą. Rozumiesz? I dobra.
Wszystkie państwowe firmy w kosmos, tak? Ale Niemcy to kupili.
Przed nami kampania prezydencka. On będzie jednym z głównych kandydatów do nawet może wejścia do drugiej tury. Jak się pani na to zapatruje? Da radę?
Chyba nie.
Nie wejdzie do drugiej tury i będzie w drugiej turze, tak jak od 20 lat, no, kandydat PPO i kandydat PiSu.
Wydaje mi się, że Trzaskowski na pewno i może z PiSu.
Myśli pan, że może wejść do drugiej tury?
Mało to możliwe.
A ile dałby pan kandydatowi Konfederacji tak procentowo w wyborach? Jak pan sądzi, ile może dostać maksymalnie?
A z 8%, 9%.
Nie więcej.
Nie, nie więcej. Bo ja bym nie zagłosował i moi znajomi też nie.
Myślę, że będzie dosyć wysoki.
Mam nadzieję, że bliżej 40.
Bliżej 40.
Nie wiem, okolice 40, 30 może maksymalnie.
30%. To i tak wysoko faktycznie.
Tak, to jest dosyć wysoko.
14.
14.
20%.
Z 20. Do drugiej tury raczej się nie dostanie.
Góra 15%, myślę, że więcej nie dostanie.
No zdziwiłbym się, gdyby miał więcej niż 10%.
Około 8% bym stawiał na niego.
Nie wiem, może około 20.
20. To i tak wysoko.
I tak wysoko. Tak.
Ale pana serca nie skradnie jako przyszły prezydent.
Na pewno nie.
Gdzie jak gdzie, ale tutaj w Warszawie zdania są naprawdę podzielone. To, czy Sławomir Mentzen będzie prezydentem, okaże się dopiero w maju, ale rozstrzał typowania wyników jego prezydentury jest naprawdę duży. A wy jak sądzicie? Podzielcie się tym w komentarzu i oczywiście nie zapomnijcie o lajku, subskrypcji i dzwoneczku. Cześć!